Świetnie, mam nadzieję, że warsztaty były tak bardzo udane dla uczestników, jak dla całej naszej ekipy. Mieliśmy ponad dwadzieścia osób, wszyscy zrobili co najmniej dwa lub trzy zdjęcia w trzech różnych stylizacjach. Mieliśmy świetną zawodową modelkę. Zrobiliśmy przegląd modyfikatorów, zrobiliśmy przegląd rozmaitych setupów, eksperymentowaliśmy ze światłem miękkim, twardym, z modyfikatorami kupnymi i tymi D I Y własnoręcznie robionymi, z maszyną do dymu i wszystko nam się udało w zasadzie. I wszyscy byli uśmiechnięci, zadowoleni i dziękowali i pytali, czy potem jeszcze coś będzie.
A potem jeszcze coś jest.